Rozdział pierwszy. Sherlock Holmes. Sherlock Holmes, który wstawał zazwyczaj bardzo późno, chyba że nie kładł się wcale spać, co zdarzało mu się dosyć często, siedział właśnie przy śniadaniu. Ja stałem przy kominku, oglądając laskę pozostawioną przez naszego wczorajszego gościa. Była to piękna, gruba laska z dużą gałką, pod którą znajdowała się srebrna obwódka szerokości około cala, z napisem Jakubowi Mortimerowi od przyjaciół oraz data 1884 rok. Była to laska solidna, budząca zaufanie, taka jaką zwykli nosić lekarze domowi starej daty. No i cóż, Watsonie, odezwał się do mnie Holmes. Co sądzisz o tej lasce? Holmes siedział obrócony plecami, ja zaś nie zdradziłem ani gestem, ani słowem, czym byłem zajęty. A skąd wiesz, co ja robię? Spytałem zdumiony. Gotów jestem uwierzyć, że masz oczy z tyłu głowy. Nie, ale mam przed sobą imbryk srebrny, wypolerowany jak zwierciadło, odparł Holmes. Powiedz mi, co myślisz o lasce naszego gościa? Skoro nie zastał nas wczoraj, a nie mamy pojęcia, jaki mógł być cel jego odwiedzin, ta przypadkowa zguba nabiera znaczenia. Niechże się dowiem, co na podstawie tej laski sądzisz o jej właścicielu. Sądzę, odpowiedziałem, starając się naśladować sposób rozumowania mego towarzysza, że doktor Mortimer jest starszym, bardzo wziętym i bardzo poważnym lekarzem, skoro znajomi obdarzyli go takim dowodem uznania. No dobrze, dobrze, rzekł Holmes. Wyśmienicie. Sądzę także, iż według wszelkiego prawdopodobieństwa doktor Mortimer jest lekarzem wiejskim, odwiedzającym chorych przeważnie pieszo.